Jestem Mieszko Pierwszy. Ode mnie wszystko się zaczęło.
Jestem Dobrawą Przemyślidką, żoną Mieszka Pierwszego i matką Bolesława Chrobrego.
Tak, to ja, Bolesław Pierwszy Chrobry, pierwszy koronowany król Polski.
Jestem Mieszko Drugi Lambert. Byłem pierwszym władcą Polski, który umiał czytać i pisać.
Jestem Rycheza Lotaryńska, żona Mieszka Lamberta i matka Kazimierza Odnowiciela.
Jestem Kazimierz Pierwszy Odnowiciel. To ja przeniosłem stolicę Polski z Gniezna do Krakowa. Jestem Bolesław Drugi Śmiały. Jako spadkobierca wielkich Piastów dziś, po latach rozbicia i osłabienia, przywracam Polsce godność.
Jako Władysław Pierwszy Herman, książę Polski, mógłbym powiedzieć, że moje panowanie było pełne intryg, konfliktów i trudnych decyzji.
Jestem Bolesław Trzeci Krzywousty i to ja odniosłem zwycięstwo nad cesarzem rzymskim Henrykiem Piątym w bitwie pod Głogowem w roku tysiąc sto dziewiątym.
Jestem Władysław Drugi Wygnaniec. Mój ojciec Bolesław Krzywousty był wielkim wojownikiem, lecz jego testament, ach, ten testament.
Jam jest Bolesław, zwany Kędzierzawym. Dziecięciem byłem, gdy ojciec mój Bolesław podzielił nasze ziemię testamentem. Wierzył, że tak uniknie bratobójczych walk.
Jestem Mieszko, zwany Starym, z rodu Piastów. Urodziłem się jako trzeci syn wielkiego Bolesława Krzywoustego. Moje życie było długie i pełne wyzwań.
Jestem Kazimierz, zwany Sprawiedliwym. Urodziłem się jako najmłodszy syn Bolesława Krzywoustego. I, prawdę mówiąc, nikt nie spodziewał się, że kiedykolwiek zasiądę na tronie krakowskim.
Jestem Leszek, zwany Białym, syn Kazimierza Sprawiedliwego. Moje życie, choć dość krótkie, było naznaczone nieustannymi walkami o tron krakowski, który był wówczas sercem Polski.
Jestem Władysław, zwany Laskonogim. Mój przydomek Laskonogi podobno wziął się od moich długich, chudych nóg. Ale mam nadzieję, że zapamiętano mnie raczej z powodu mojej determinacji i politycznego sprytu.
Jam jest Konrad, książę Mazowsza i Kujaw, z rodu Piastów, brat Leszka Białego. Choć nie nosiłem tytułu króla, moje ambicje i wpływ na losy Polski były ogromne.
Witajcie, jestem Henryk Pierwszy Brodaty, książę śląski i krakowski, a także, choć nie zawsze formalnie, pan większości ziem polskich.
Jestem Bolesławem Piątym Wstydliwym. Mój przydomek Wstydliwy wziął się z mojego małżeństwa z Kingą i naszej wspólnej decyzji o zachowaniu czystości. Tam jest Leszek Czarny. Mam nadzieję, że będę zapamiętany jako władca, który w trudnych czasach rozbicia dzielnicowego dążył do umocnienia państwa i zapewnienia mu bezpieczeństwa.
To ja, Przemysł drugi, byłem pierwszym od niemal dwóch stuleci koronowanym królem Polski.
Jestem Wacław drugi, król Czech i Polski. Moja historia to dążenie do stworzenia potężnego imperium w Europie Środkowej. To ja, Władysław Łokietek, po wielu trudnych latach przywróciłem Polsce prawdziwego polskiego króla.
To wydarzenie zakończyło okres rozbicia dzielnicowego i położyło podwaliny pod odrodzone Królestwo Polskie.
Jestem Kazimierz trzeci, ale dla Polaków i historii jestem po prostu Kazimierzem Wielkim.
Jestem ostatnim władcą z dynastii Piastów, a moje panowanie to złoty wiek w dziejach Polski. Czas pokoju, rozwoju i budowania potęgi naszej ojczyzny.